Hejka wszystkim! Witajcie drodzy czytelnicy i słuchacze radia. To kolejny pielęgniarski odcinek, oczywiście ze mną, i kolejny odcinek, o którym mnie prosiliście, więc oby tak dalej, dobrze idzie, dobrze idzie. Myślę, że ten sezon naprawdę będzie miał dużo odcinków, jak tak dalej pójdzie, ale z tego się bardzo cieszę. Więc dzisiaj odcinek, temat odcinka właściwie to książki. Temat odcinka to książki. Mam tutaj przygotowany scenariusz, żebym się nie pogubiła w tym wszystkim. Mam na myśli, że będziemy dzisiaj rozmawiać o książkach, które były mi potrzebne na pierwszym roku i które były mi potrzebne, są jeszcze, bo jeszcze czeka mnie sesja, na drugim roku. Także zaczniemy od pierwszego roku. Na pierwszym roku przede wszystkim była mi potrzebna książka z anatomii, właśnie taka. Dalej była mi potrzebna mikrobiologia dla pielęgniarek. Tam głównie właśnie uczyliśmy się o pasożytach, o jakichś tam różnych bakteriach, o tasiemcach, o wsikach, o wszystkim się uczyliśmy. Także mikrobiologia dla pielęgniarek właśnie taka też jest jak najbardziej wskazana na pierwszym roku. Biochemia, ogólnie tak się ta książka nazywa, biochemia, również jest potrzebna, gdyż, gdyż tam są różne enzymy, białka, skład krwi, takie rzeczy są również niezbędne, a skoro mowa o składzie krwi, można go znaleźć w książce, zwykłej, najzwyklejszej książce od liceum e, o człowieku. Więc jeśli mieliśmy fizjologię, to uczyłam się z fizjologii Traczyka. Wiem, że ona jest dla lekarza, ale pamiętam, że mój e, nauczyciel, mój wykładowca e, wymagał Traczyka, tak wygląda. Ale dużo pomogły mi właśnie, jeśli chodzi o fizjologię, książki z liceum, a głównie właśnie ta cała o człowieku. Więc tutaj, jeśli chcecie coś czytać już na wakacje, przed pierwszym rokiem, to polecam po prostu przeczytać książkę od biologii, bo była najbardziej istotna, a potem dopiero skupić się na tym, co dany wykładowca wymaga, bo może wymagać innej książki, niekoniecznie Traczyka. U mnie był wymagany Traczyk. E, dobra. Kolejną książką, która była mi potrzebna i w sumie do tej pory jest, bo jest bardzo istotna, tam są zawarte różne czynności pielęgniarskie, tam są zawarte istotne rzeczy naprawdę, dotyczące podstaw pielęgniarstwa, więc taka książka również jest wskazana na pierwszym roku. Do, do podstaw pielęgniarstwa, jeśli już je macie, polecam sobie obejrzeć mój film Pielęgniarka chyba bodajże dwa, to jest chyba drugi odcinek.
który jest troszeczkę o podstawach właśnie pielęgniarstwa, o historii pielęgniarstwa, bo tego się na pewno będziecie uczyć na pierwszym roku. Jeśli usłyszycie słowo Florence Nightingale, to wiedzcie, że na pewno uczycie się historii pielęgniarstwa i dlatego zapraszam właśnie do tamtego poprzedniego filmu, gdzie z niego również możecie się dowiedzieć kilku ciekawych rzeczy, które przydadzą Wam się na pierwszym roku studiów. Okej, no u nas największym pogromem na pierwszym roku było ratownictwo medyczne, więc polecam tę książkę, ponieważ ratownictwo medyczne, no powiem, ciężko, bardzo ciężko szło, było trudne do ogarnięcia i był też egzamin taki praktyczny dosyć, że trzeba było tak jakby, wiecie, zaprezentować na fantomie ten taki cały, cały A L S, czyli te zabiegi resuscytacyjne, ale już nie takie zwykłe, co B L S, w sensie co przeprowadzają normalni ludzie, każdy wie, jak udzielić pierwszą pomoc, tylko takie typowe szpitalne. Nie wiem, jak to tak dobrze wytłumaczyć. Dobra, i ostatnią rzeczą były, było też badanie fizykalne, ale tutaj tak książki nie potrzebowałam, bo badanie fizykalne bardzo fajne, pani dała jakby takie kartę pracy dawała, że pokazywała, był załóżmy schemat człowieka i na przykład w tym schemacie było zaznaczone, gdzie dokładnie na przykład jak osłuchując, jakie tony serca, na przykład gdzie co się słyszy, jak się opuka. Także to nie było takie problematyczne, więc nie potrzebowałam książki, to wszystko zależy od waszego wykładowcy, tak? Ale fajne oglądałam na przykład filmiki na internecie, mogę Wam tu kilka puścić fragmentów, bo na przykład oglądałam, pamiętam, e, właśnie opukiwanie serca, oglądałam osłuchiwanie, oglądałam tutaj, wiecie, sprawdzanie węzłów chłonnych wszystkich po kolei. Także to były fajne rzeczy i z tych filmików dużo łatwiej mi się uczyło na jakieś tam testy niż yy, z po prostu książki. Wiecie, jak ktoś coś pokaże, to dużo lepiej wygląda. Pani też nam pokazywała na zajęciach, także myślę, że to tak, tak lepiej, lepiej z filmów. Wiecie, jak ktoś Wam, zależy czy jesteście też wzrokowcami, ale jak ktoś zwizualizuje, to zawsze jest lepiej. Okej, przejdźmy do drugiego roku. Na drugim roku jest kilka takich jakby wiodących przedmiotów, które cały czas są przez cały rok. Nie zmieniają się, tak jak na pierwszym roku, że mamy e, załóżmy w pierwszym semestrze podstawy pielęgniarstwa, nie, podstawy pielęgniarstwa to zły przykład, bo był przez cały rok. Na przykład w pierwszym semestrze mieliśmy anatomię i fizjologię, a w drugim semestrze mieliśmy właśnie ratownictwo medyczne i badanie fizykalne. Także y, tutaj na drugim roku przedmiotem na przykład jest chirurgia i chirurgię mamy przez cały rok. Jest interna i internę mamy przez cały rok. Pediatria i pediatrię mamy przez cały rok. Czyli tak to mniej więcej wygląda na drugim roku, że przedmioty się nie zmieniają tak dużo jak na pierwszym.
Więc jeśli chodzi o chirurgię, to polecam Noszczyka. Noszczyk był u mnie dosyć wymagany. No, pan bardzo dużo brał e, tak jakby informacji z Noszczyka i też z chirurgii dla pielęgniarek. Ja, że jestem zainteresowana chirurgią bardzo, to obie książki posiadam, bo no po prostu z, dla samego siebie, bo myślę, że będę się kiedyś kierunkować w przyszłości w stronę chirurgii. Tak samo w stronę pediatrii. Z pediatrii to po prostu polecam pielęgniarstwo pediatryczne, pediatria i pielęgniarstwo pediatryczne. To jest wydawnictwo wszystko P Z W L, więc polecam to. I tak samo interna i pielęgniarstwo internistyczne również z P Z W L. Geriatria i pielęgniarstwo geriatryczne również polecam na drugim roku i to też jest wszystko z P Z W L, z tego można się uczyć, to są naprawdę wiarygodne informacje, więc polecam. I jeśli chodzi o szczegółowych autorów tych wszystkich, wszystkich książek, które naprawdę tutaj podałam, podam wszystko w opisie, bo no po prostu bez sensu by było, jakbym tu wymieniała z osobna każdego autora, bo głównie tu chodzi o te książki, tu będę właśnie pokazywała Wam zdjęcia, a autorów w opisie, ok? Autory, tytuły, wszystko. Dobra, dzisiaj będzie temat odcinka. Uuu, staza. E, ponieważ w tamtym nie było, bo już tutaj naprawdę powoli traci mi się, kończy mi się miejsce na rzeczy odcinka, zdecydowanie. Więc w tym odcinku będzie. I w tym odcinku będą, jak myślicie, będą jałowe rękawice. Powiem, gdzie je używaliśmy, a potem rozpakuję je i pokażę, jak się je zakłada. E, używa, używa się ich przede wszystkim do operacji. Używa się ich do zmiany opatrunku. E, tak, są różne rozmiary. Ja akurat mam takie. Dobra, najpierw się przygotuję, czyli uznajmy, że tej bransoletki nie ma, bo nie umiem jej ściągnąć. Ale tak, przede wszystkim pierścionki i inne rzeczy. Wiadomo, dezynfekcja rąk jest. Umyte, zdezynfekowane, wszystko jest. Ok, otwieramy takie rękawiczki. Zaraz Wam wszystko pokażę. Widzicie już przygotowany stolik, tłem się nie przejmujcie. Dobra, otwieramy te rękawice. Tak to wygląda. Upsi, nic się nie stało. Otworzyłam sobie opakowanie. Mam tutaj zapakowane rękawice. L lewa, R prawa, to jasne. W taki sposób je otwieram. Mam je tutaj wyłożone.
Dobrze, zakładam pierwszą rękawiczkę tutaj, starając się nie łapać za część, którą będę dotykała pacjenti, pacjentka, pacjent, pacjenta, więc nie dotykam. Mam rękawicę na ręce, nie dotykając tej części, tak? I teraz ta, ta część będzie stykała się skóry, więc nie mogę jej dotknąć jałową rękawicą, bo musi być stuprocentowo jałowa i dotykam tej części jałowej. I w taki sposób naciągam sobie rękawicę i już tą jałową część mogę poprawić tą jałową i sobie ją naciągnąć. I nie dotykając części, które dotykały mojej skóry, tak zakłada się jałowe rękawice i już wiecie, nie można niczego dotknąć nimi oprócz tego, co będziemy robić przy pacjencie. Tak? Tak to wyglądało. Dobra, no a zdejmować to chyba każdy potrafi. Tak. I wiadomo. I do czerwonego. Co nie? <laughs>